Witam serdecznie wszystkich. Mam na imię Weronika. Mieszkam w małej wiosce w Kujawsko-Pomorskim. W sumie to tak jesteśmy na pograniczu Pałuk a Kujaw. Jestem żoną rolnika. Jestem mamą dwójki dzieci. Synka, który ma osiem lat i córeczki, która ma jedenaście. Prowadzimy gospodarstwo rolne, jak widać na załączonym obrazku. Posiadam cztery kozy i jednego pana capa.
Reminiscing the good old
Tutaj yy, bym chciała się pochwalić ogródkiem, ale <laughs> za bardzo nie ma czym, bo dopiero tu jest w trakcie robienia, jak widać. Trochę tu zaniedbane jest, ponieważ już w sumie trzy lata porzeczki są niepoobcinane. W końcu muszę się za nie wziąć. Nie, niedokładnie wiem, jak to zrobić. Muszę poczytać w internecie. Albo może ktoś z Was wie i mi poda filmik instruktażowy, jak poobcinać porzeczki czerwone.
and what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just
A tu będzie nasz warzywniak. W sumie zostały tu tylko jeszcze zioła z tamtego roku. Teraz musimy to fajnie wszystko przekopać, nawieść obornika i będziemy sadzić wszystkie warzywka. Ale to w następnym filmie już Wam pokażę.